Co chciałbym wiedzieć o tataraku, zanim rozpocząłem swoją przygodę ze zdrowym stylem życia? Ta roślina to prawdziwy przełom. Tatarak, znany również jako kalmus, to roślina lecznicza stosowana od wieków. Słynie ze swoich niesamowitych właściwości leczniczych, takich jak poprawa trawienia, redukcja lęku, a nawet wzmocnienie funkcji mózgu. Boli cię brzuch? Tatarak może pomóc złagodzić problemy trawienne. Czujesz się zestresowany jak warszawiak w godzinach szczytu? Ta cudowna roślina ma działanie uspokajające, czego możesz właśnie potrzebować. Dodatkowo niektóre badania sugerują, że może poprawić pamięć i koncentrację, idealne na zapamiętanie rozkładu jazdy autobusów. Pamiętajcie, zawsze porozmawiajcie z lekarzem lub farmaceutą przed rozpoczęciem stosowania tataraku. Kto by pomyślał, że natura może być tak potężna? Wypróbujcie tatarak i poczujcie różnicę. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi. Kliknijcie w link poniżej, aby dowiedzieć się więcej.